Drogie mamy, to już przedostatni odcinek naszego programu 40 tygodni do szczęścia. Myślę, że już każda z Was nie może się doczekać rozwiązania i myślicie sobie, kiedy to będzie, jak to się zacznie, czy to w ogóle rozpoznamy. A rozpoznamy na pewno, bo podobno jeszcze żadna kobieta nie przegapiła porodu. Ale mimo wszystko dzisiaj sobie opowiemy o symptomach porodu i zapraszam na dzisiejszy przedostatni odcinek, 39 tydzień. Słuchajcie, to już jest naprawdę końcówka. Pewnie irytują Was już pytania znajomych, że kiedy urodzisz, czy jeszcze nie urodziłaś, ale owszem, jesteśmy już przygotowane do tego, żeby wydać na świat nasze dziecko, ale w naturze jest tak, że to ono samo decyduje, kiedy chce wyjść. Nasza ciąża jest już donoszona. To jest bardzo indywidualna sprawa, kiedy zaczniemy rodzić. Może to się zdarzyć 2 tygodnie przed terminem albo 2 tygodnie po terminie. To wszystko jest, tak jak mówię, sprawa bardzo indywidualna. Mamy w 39 tygodniu są już bardzo zmęczone niekiedy, ledwo się ruszają. Mamy prawo być już wyczerpane. W sumie to jest 9 miesięcy tak naprawdę podwójnej pracy organizmu. Jezu, masakra. W tym okresie nasz organizm potrafi produkować nawet... Nie mogę powiedzieć, Wojt. W tym okresie ciąży nasz organizm może produkować nawet 45% więcej krwi. Macica jest ogromnych rozmiarów, co utrudnia nam oddychanie i normalne poruszanie się. No i często jest tak, że dostajemy taki zastrzyk energii przed porodem. No, może się tak zdarzyć też, że będziemy całe dnie przesypiać. Ale to jest, tak jak mówię, nasza taka żelazna zasada, że każda ciąża jest indywidualna. No i właśnie, taki zastrzyk energii to też jest symptom zbliżającego się porodu. Niektórzy lekarze mówią, żeby lepiej właśnie te siły oszczędzać na już ten czas porodu. Zdecydowanie jest tak, że po prostu przygotowujemy się do tego momentu, kiedy będzie z nami dziecko. Prasujemy, <laughs> Najlepiej wsłuchaj się po prostu w swoje ciało i słuchaj organizmu. On najlepiej ci podpowie, jak teraz masz działać. Nie mamy. Nasz dzidziuś już jest donoszony, ma rozwinięte wszystkie narządy i funkcje życiowe potrzebne do poradzenia sobie po wyjściu z brzuszka. No, z każdym tygodniem cały czas przybiera na wadze. Każdy kolejny tydzień w brzuszku mamy to jest około 150 dodatkowych gramów.
No i pamiętajmy, że dziecko ma instynkt i wie, kiedy jest gotowe do wyjścia na świat. Tak jak mówiłam wcześniej, przyjęło się, że od planowanego terminu porodu wyliczanego podczas badań USG poród może nastąpić 2 tygodnie przed terminem lub nawet 2 tygodnie po terminie. No, nie ma możliwości urodzenia później niż 2 tygodnie po terminie, ponieważ po tej dacie lekarze po prostu wywołują poród, podając nam oksytocynę. Położne mówią, że najbardziej zbliżony termin wyznacza się około 11-12 tygodnia ciąży. Tak jak mówiłam na początku, powiemy sobie teraz o symptomach porodu. Właściwie od 38 tygodnia ciąży możemy już spodziewać się, że zaczniemy rodzić. To jest znowu, tak jak mówię, indywidualna sprawa. Ciąża jest donoszona od tego momentu. A kiedy ten moment nastąpi, zależy zawsze od dziecka. To ono wyznacza datę swojego przyjścia na świat. Mama w tym okresie ciąży powinna się bardzo dokładnie obserwować, ponieważ jest kilka symptomów świadczących o rozpoczęciu akcji porodowej. I tutaj jest nasza standardowa uwaga, że każda ciąża jest inna, bo każda z nas jest inna. Dlatego u niektórych z Was pojawią się prawie wszystkie objawy, a niektóre będą musiały po prostu długo obserwować się, swoje zachowanie, zanim poczują, że to już teraz. Tak czy inaczej, dobrze jest wiedzieć, jakie symptomy towarzyszą przed porodem. Pierwszy taki symptom to jest obniżenie dna macicy. Czujesz wtedy zmniejszony ucisk na żołądek i lepiej ci się oddycha. Ale ponieważ macica zeszła na dół, pojawi się większy ucisk na pęcherz moczowy. No i teraz z kolei cały czas masz potrzebę chodzenia do toalety, no i właściwie może to takie obniżenie nastąpić 2 tygodnie przed porodem, a czasami jeszcze wcześniej. No ale w sumie jest tak, że każda z nas ma inaczej i zdarza się, że takie obniżenie brzucha następuje dopiero w zaawansowanym porodzie. Druga rzecz to są skurcze przepowiadające. To są takie nieregularne lub regularne skurcze macicy, mogące pojawić się kilka dni przed porodem. Często są to krótkie skurcze, trwające poniżej 45 sekund. Skurcze mogą boleć, ale zwykle zanikają po kilku godzinach. Możesz sobie tak sprawdzić poprzez właśnie zrobienie sobie prysznica ciepłego, ciepłej kąpieli. Jeżeli takie skurcze ustępują, no to znaczy, że to są skurcze przepowiadające, że to nie są te właściwe skurcze. Kolejnym takim symptomem porodu jest zwiększona ilość wydzieliny z pochwy.
No i następny taki doskwierający dosyć to są wymioty, biegunka, czy jakieś zawroty głowy, huśtawki nastrojów i ogólny taki niepokój. No też podczas tego obniżenia dna macicy może nastąpić na przykład właśnie biegunka, no to wszystko schodzi nam na dół i no wszystko się zmienia. Takim sztandarowym objawem jest też ból krzyża, nasilający się, no to już znaczy, że poród zbliża się wielkimi krokami. No i też wiele kobiet różnie mówi, jeśli chodzi o ruchy dziecka. Przed samym porodem nasze dziecko może się mniej ruszać i być spokojniejsze niż zwykle, ale tak jak mówię, oczywiście nie jest to reguła i wiele kobiet twierdzi, że dzieci są przed porodem właśnie bardzo aktywne. Dalej mamy odejście czopu śluzowego, o którym pewnie już wiecie. To jest taki śluz najczęściej podbarwiony krwią. Ten czop śluzowy to jest skutek skracania się i rozwierania szyjki macicy, czyli prawidłowej pracy szyjki w pierwszej fazie porodu. No i taki typowy objaw, czyli odejście wód płodowych, no to już jest taki moment, kiedy naprawdę zaczął się poród. Wtedy, no to jest w zależności od szpitala, ale przyjmuje się, że czekamy jakieś 6 godzin od tego momentu, jeśli nie ma skurczy. Możemy sobie pomóc, żeby wywołać te skurcze po odejściu wód płodowych, masując brodawki. No tak. I teraz jest bardzo ważna sprawa, jeśli te wody płodowe są czyste, to właśnie czekamy 6 godzin w domu, czekamy na skurcze, jeżeli nie ma skurczów. Jeśli natomiast wody płodowe są jednak zabarwione na zielono, to znak, że trzeba jechać do szpitala od razu. Dziewczyny, już niedługo będziemy mieć swoją dzidzię na rękach, także trzymajcie się, ja trzymam za Was kciuki i koniecznie piszcie na naszym Facebooku o Waszych doświadczeniach, o Waszych symptomach porodu i o tym, co się z Wami działo, co się z Wami dzieje. Będę bardzo szczęśliwa, jak będę widzieć Wasze komentarze. No i zapraszam Was na ostatni odcinek 40 tygodni do szczęścia. Trzymam za Was kciuki i trzymajcie się.
W moim ostatnim kąciku zakupowym chciałabym Wam przedstawić rzecz, która wydaje się niezbędna dla naszego dzidziusia, ale póki nie przyjdzie na świat, nie mamy pojęcia, czy będzie mu to pasować, czy też nie. Chodzi mi o smoczki. Więc no właśnie, to jest element wyprawki, który zostawiałam sobie na koniec, dlatego że przede wszystkim nastawiam się na karmienie piersią i używanie smoczka jak najrzadziej. Ale dowiedziałam się o wrodzonym instynkcie ssania nienarodzonego dziecka. Karmienie piersią może być niewystarczające, żeby zaspokoić potrzebę ssania dziecka. Dlatego zaczęłam się rozglądać za smoczkami o anatomicznym kształcie, które w przeciwieństwie do kciuka dbałyby o zdrowy rozwój jamy ustnej. Oprócz tego chciałam, żeby były wykonane z miękkiego, wysokiej jakości materiału. W końcu moje dziecko będzie ssało ten smoczek przez wiele godzin. I znalazłam smoczki uspokajające nuka. Jak widzicie, mają taki sam kształt jak smoczki dołączone do butelek NUK, które też mam. Zostały one zaprojektowane przez ortodontów na podstawie kształtu brodawki sutkowej matki w czasie karmienia piersią, a więc powinny doskonale dostosowywać się do jamy ustnej dziecka. A ssąc je, dziecko powinno mieć wrażenie, jakby ssało pierś mamy. Poza tym są one wyprodukowane w Niemczech, co daje mi pewność dobrej jakości. Mam tu smoczki uspokajające NUK Freestyle. Spójrzcie na to. Kształt gumki jest wzorowany na kształcie brodawki sutkowej matki w czasie karmienia. I właśnie o to mi chodzi. Taczki też są przyjazne dla skóry. No i kolejna istotna sprawa to jest system odpowietrzania. Powietrze wydostaje się ze smoczka, dzięki czemu smoczek zachowuje swój kształt i tym samym zapobiega deformacjom szczęki. Przy doborze smoczka ważny jest rozmiar. Trzeba pamiętać, że dla noworodka kupujemy ten najmniejszy. W przypadku nuka mamy fajną opcję, ponieważ jest system rozmiarów smoczków i jeszcze może powiem o wyglądzie. Bardzo fajne wzorki mają te smoczki, są w różnych kolorach. Może to nie jest najistotniejsza rzecz, ale trzeba przyznać, że NUK Freestyle ma bardzo atrakcyjne wzorki.